Jeśli szukasz porządnej, funkcjonalnej oraz niezawodnej przyczepy, to zachęcam Cię do oglądania tego filmiku. Opowiem Ci właśnie, dlaczego wybrać Pegę i co wyróżnia ją na tle innej konkurencji. Dzisiejszą przyczepę, którą Wam zaprezentuję, jest to model Multiliner. Wyróżnia się właśnie tym, że wyposażona jest w trzydzieści dwie multirolki oraz tak zwaną uchylną belkę, która jest mega pomocnicza w momencie wodowania i slipowania łodzi. My tutaj już mając duże doświadczenie i przez to, że sprzedajemy łodzie, przerobiliśmy bardzo dużo przyczep i wiemy o tym, że ważnym aspektem jest slipowanie w ciężkich slipach, a ta przyczepa pozwala nam to zrobić. Wyróżnia ją to, że ostatnia belka składa się nam do wody, czyli tutaj nawet z doświadczenia, jak łódki nam przychodzą, my napinamy pas, żeby przygotować się sobie do wciągnięcia. W momencie, w którymś ten pas już się napręża, mamy sytuację, że praktycznie z poziomu zero możemy tą łódkę wyciągnąć sobie na naszą przyczepę. Dzięki e, funkcjonalnym i wielofunkcyjnym rolkom, które dostosowują się z automatu do dna naszej łodzi, ciężar łodzi rozkłada się na te wszystkie rolki, co powoduje, że bez problemu możemy ją zepchnąć z naszej przyczepy i zeslipować. Jeśli chodzi o materiały, jest to dosyć solidna konstrukcja, z tego względu, że przyczepa podczas transportu ma być sztywna. Często gęsto ścianki w takich przyczepach są bardzo cienkie. Tu mamy dosyć grubo, bo mamy taką, profil jest cztery i pół na dziesięć, co powoduje naprawdę dosyć fajną, sztywną stabilność i ta przyczepa po prostu nie pracuje, nie pływa jak na innych pozostałych przyczepach. Przyczepa również jest wyposażona w stopnie do wchodzenia na łódkę. Możemy również sobie zastosować drabinkę, tak jak ja mam tutaj na swojej e, przyczepie. Jeśli chodzi o długość przyczepy, zazwyczaj dostosowujemy ją do długości łodzi. Przyczepa jest spawana. Podzespoły, które są używane do przyczep Pega, są to rekomendowane marki albo Knot, albo Alco. Przyczepa wyposażona jest w amortyzatory, które pięknie wybierają nam mm, dziury w naszych drogach. W standardzie tak samo producent wyposaża system do przepłukiwania bębnów. Jeżeli slipujemy przyczepę w słonej wodzie, żeby nie zapiekły się nam hamulce, mamy możliwość przepłukania takich bębnów. Jest to system, który podłączamy do węża i po powrocie podłączamy naszą wodę kranówkę, wodę słodką do przepłukiwania całego systemu. Światła w przyczepie są sto procent wodoszczelne, są to światła L E D owe, które mm, pozwalają nam, żebyśmy wjeżdżali i wyjeżdżali do wody, żeby nam nie zaparowały, więc są zabezpieczone przed wodą. E, cały system mm, jest zawieszony na zawiasie tak zwanym uchylnym, czyli w momencie wodowania jest to prosty system, odchylamy lewo, prawo i możemy wjeżdżać do wody. Zamawiając przyczepę Pega mamy do dyspozycji różne wyciągarki. W standardzie jest to Fulton jednobiegowy. Ja wybrałem dopłatę do Fultona dwójki, jest to Fulton dwubiegowy. W łatwy sposób możemy regulować. Dla osób bardziej wymagających lub takich, które wybierają większe, cięższe łódki, polecamy już wyciągarki elektryczne. Zamawiając taki zestaw, jest to wyciągarka elektryczna, w której znajduje się akumulator, ładowarka do tego akumulatora, pilot wewnątrz, który pozwala nam przy przycisku wyciągnąć naszą łódkę, ale tak samo jest zdalny pilot, który pomaga nam wyciągać z, z daleka. Jeśli macie dodatkowe pytania, oczywiście dzwońcie, z miłą chęcią Wam odpowiem, podpowiem, który model wybrać. Ja Was pozdrawiam w tym momencie. Cześć, Kacper.